Cześć dziewczyny! Zakupy. Bardzo skromne i delikatne zakupy, które poczyniłam ostatnio, ale od razu postanowiłam dla Was nagrać o tym filmik. I tu pierwsza rzecz, którą mam już na sobie, jest to kombinezon. Kombinezon, który udało mi się kupić w Nadarzynie, czyli tam w tych halach koło Warszawy. Kombinezon kosztował czterdzieści złotych, czterdzieści pięć, ale piątkę udało mi się wynegocjować ze sprzedającym, więc opuścił. I tak to wygląda. Kombinezon jest w takim kolorze grafitowym, taki dresowy. I powiem Wam jedno na temat tego kombinezonu. Był jeszcze w jasno-szarym kolorze, ale jakoś nie bardzo mi się podobał. Kiedyś moja koleżanka przyszła do mnie w takim granatowym kombinezonie bawełnianym i zapragnęłam mieć coś takiego. Ja wiem, że ona za ten swój dała sporo więcej i ja tą figurę, ja nie narzekam na figurę, absolutnie, nie pomyślcie sobie, ale gdzieś brak ćwiczenia powoduje, że w takich spodniach na moim potencjale pojawiają się jakby cztery pośladki, ponieważ jego konsystencja jest nie za bardzo zbita. No ale podoba mi się to, jest mi w tym bardzo wygodnie. Może dzięki temu kiedyś zdecyduję się właśnie na to, żeby ujędrnić tu i ówdzie swoje ciało. Wygląda to tak, koszt był, ym, wydaje mi się, niski. To były bardzo szybkie zakupy. Ja kupiłam ten kombinezon, powiem Wam szczerze, nawet bez przymierzenia, bo wpadłam na, e, do hal, do Nadarzyna dosłownie po inną rzecz, a to kupiłam gdzieś tam przy okazji. Ale jeżeli jestem już przy temacie pupencjału, yy, wydarzyła się taka rzecz, że sprzątaliśmy z moim mężem yy, coś tam i używaliśmy do tego acze i miałam na sobie swoje ulubione antygwałty i upaprałam je acze tutaj, więc się odbarwiły. Niezwłocznie wsiadłam do samochodu, pojechałam do Tesco i jaka ulga, że są jeszcze te spodnie. Dlaczego dziewczyny antygwałty? Bo podejrzewam, gdyby kiedyś przy, gdzieś spotkała nas jakaś przykra sytuacja i ktoś y, chciałby się do nas dobrać, to będąc w tych spodniach miałby dużo y, bardziej utrudnione zadanie, ponieważ nawet ja wciskając je na swój tył mam y, lekki problem. Ale kiedy już tego dokonam, y, rezultat jest niesamowity, czyli wszystkie moje boki, czy właśnie tak jak teraz w takich dresowych spodniach moje cztery pośladki robią się takie jędrne i po prostu no, ta guma trzyma cały latający tutaj gdzieś brzuch, ja na swój brzuch mówię moją dżabę. Także słuchajcie, rewelacja te spodnie. Te spodnie kosztują całe czterdzieści dziewięć złotych. I na przykład tak jak ja noszę rozmiar trzydzieści sześć trzydzieści osiem, w sklepie zawsze ym, biorę rozmiar trzydzieści sześć tych spodni właśnie, żeby były odrobinę za, Nie, że za ciasne, ale takie, żebym nie miała takiej łatwości w wciągnięciu ich właśnie na swój tył. Ja nie muszę ich teraz tutaj przymierzać, bo już nieraz mnie w tych spodniach widziałyście, ale efekt jest piorunujący. A może nie, może właśnie, wiecie co, ja je założę, żebyście miały porównanie. Więc teraz oglądacie mnie w takich dresowych portkach, które też są w miarę e, obcisłe. I jeszcze dlatego przybliżę Wam się z tyłu, żebyście mogły zobaczyć, jak tak naprawdę wygląda mój tyłek. Czyli taka po prostu, no lekka, że tak powiem, galareta. No ale tak to wygląda. Ja się teraz przebieram spodnie i zobaczycie, że moje antygwałty czynią po prostu cuda. Chyba już na pierwszy rzut oka widać ogromną różnicę. Jestem w tych samych butach. Koszulka to dostałam od kuzynki męża, to nie jest oryginał, żaden Tony czy tam Toni. Słuchajcie, spodnie. Wcisnęłam je na siebie. Szkoda, że nie mogę nagrać, jak je zakładam, bo trochę przy tym wykonuję takie ruchy delikatne, żeby to wcisnąć. Ale zobaczcie, idealnie przytrzymują tutaj boczki, dżabę, wszystko. Pupa się unosi do góry. Pupa wygląda tak. Więc teraz już macie porównanie, jak pupa wygląda w tych spodniach. Powiem Wam szczerze, one są na tyle uciągliwe i na tyle fajne, że ja nie czuję się w nich, że coś mnie tu ciśnie, gdzieś mnie tam ściska, prawda, i tak dalej. Za czterdzieści dziewięć złotych mam na sobie coś, co powoduje, że wyglądam o wiele, wiele szczuplej. Także dziewczyny, F N F, Tesco, czterdzieści dziewięć zeta. Nie kupujcie granatowych, mam dwie pary, farbują, czyli jak nie chcecie mieć, e, takich trupich dłoni, unikajcie tych spodni. Są jeszcze w kolorze niebieskim, błękitnym i czarnym. Ja jednak stawiam na czarne, mam też błękitne, ale stawiam na czarne, bo czarny jeszcze dodatkowo wyszczupla. Także tutaj macie to porównanie, jak wyglądałam w tych spodniach przed chwilą, takich bawełnianych, gdzie to wszystko tutaj gdzieś niećwiczone wylazło, że tak powiem. Frania, zostaw statyw. A te, może jeszcze raz. Powiem Wam, najlepszym hitem w tych spodniach jest właśnie ta guma, gdzie ona idealnie trzyma po prostu tam, no bo wiadomo, ja może brzucha nie mam, nie chcę to robić z siebie jakieś też wariatki, że o, wielki brzuch i tak dalej. Nie, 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 ale gdzieś po prostu fajnie go przytrzymuje, prawda? I też te spodnie są wyższe, bo jak one by były niższe i bym założyła tak, prawda, takie spodnie, no to dżaba już, prawda, lekko tutaj się wyłania i zakładając jakiś tam t-shirt, prawda, już gdzieś mi tam coś lata. Franka się dobiera do statywu, mam nadzieję, że dam radę do końca nagrać ten filmik, ponieważ kupiłam sobie, właśnie po to pojechałam do Nadarzyna, tak mm, można powiedzieć przelotem. Otóż, moje drogie, po czapkę i komin. W sumie to po czapkę w takim kolorze beżowym, żeby sobie coś dokupić do tego mojego komina, który sobie kupiłam w lumpeksie, ale że było w zestawie, mam nadzieję, że teraz będę mogła Wam się pokazać. Taka zwykła, ala wełniana czapka, do tego mam taki komin, o, może tak.
Mam nadzieję, że dobrze mnie widać. Także tak, mój yy, Radek stwierdził, że w takim kolorze beżowym jest mi bardzo dobrze, a ja wierzę swojemu mężowi. Yy, koszt tego to było czterdzieści złotych. Yy, to jest mój drugi komin. Mam nadzieję, że się mieszczę, bo tam Franka coś przekręci. Zresztą ten statyw i tak już wymaga chyba wymiany, bo mam yy, bardzo trudno, żeby go ustawić na całkowity pion. Yy, na prosto po prostu. No. Druga czapa, którą sobie tam kupiłam, to jest taka zwykła, szara. Widzę, że wszyscy teraz pomykają w takich ala bawełnianych. One dla mnie są po prostu rewelacyjne, te czapy. Są y, cienkie, lekkie, dałam za nią dwie dychy, do niej był komin, ale stwierdziłam, że po co wydawać kasę, mam dwa kominy, to mi starczy. Więc taka zwykła, szara, y, dresowa. Jakby nie miała się gdzie bawić, nie? Dresowa czapa, to lekkoż taka obsipana. Widziałam też takie fajniejsze, ale nie bardzo mogłam je gdziekolwiek w Sochaczewie znaleźć. Także tak, y, trzecia czapka to jest już y, mój zakup tutaj na ryneczku w Sochaczewie i to jest zwykła czarna, taka też bawełniana, cieniutka i w tej czuję się, słuchajcie, najlepiej. Franka, no zlituj się, no. Masz to. Masz. Dobra. I to jest taka czarna, bawełniana, nie wiem, czy ja Wam to dobrze pokazuję, ale jest y, chwila, moment i mamy taką czapeczkę, która jest na takiej i wiosennej, podejrzewam jesiennej. Dobra, i ostatni mój zakup. Nie, to nie będzie filmik, że kupiłam sobie iPhone'a. Ja mam Samsunga S coś tam, starszego w każdym razie. I miałam na niego takie białe etui, które tak mi się upaprało od podkładu, dlatego już powiedziałam, że nigdy więcej nie kupię sobie białego telefonu, ten mam granatowy. I mąż zamówił mi na mm, Allegro y, taki, takie etui, gdzie tutaj widzę, jak ktoś do mnie dzwoni, tu sobie mogę pyknąć, odebrać, jest w kolorze telefonu, także jestem bardzo zadowolona, y, bo właśnie nie wygląda takie brudne kiepsko, tylko że tak się otwiera, ale jak sobie wrzucę do kieszonki, do y, torebki, może być. Koszt tego to było coś około czterdzieści złotych. I tak oto przedstawiłam Wam swój wielki haul zakupowy, nakupowałam sobie czapek, a tutaj patrzę za okno ciepło, yy, więc może mi się tak, oby się tak szybko nie przydało, żeby było jak najcieplej, ale wiadomo. Także dziewczyny, to był może filmik bardzo krótki, bardzo mało rzeczy w nim pokazałam, ale pokazałam antygwałty. Mam na, znaczy antygwałty, ja przepraszam za taką nazwę, może jestem tutaj mm, za bardzo, wiecie, no ja mam takie skłonności, ale naprawdę te spodnie są rewelacyjne, są dla mnie bazą do każdej stylizacji. Ja mam tych spodni, no czarnych w sumie mam zawsze dwie pary, dwie granatowych i jedne niebieskie. Nie wyobrażam sobie, kiedy na przykład, tak jak teraz właśnie mi się jedne uplamiło, od razu pojechałam kupić drugie i powiem Wam, czarne wyglądają też rewelacyjnie, jak się spiorą. Także mam nadzieję, że docenicie to, że zdradzam Wam swoje sekrety, jak tutaj pięknie się wyszczuplić i wyglądać na bardziej sexy. Także tak, dziewczyny, kciukujcie, subskrybujcie nasz kanał, będzie nam bardzo miło. Mam nadzieję, że ze spodniami to była dobra rada i że któreś z Was z tego skorzystają. Także jeszcze raz mówię, F N F czterdzieści dziewięć złotych. No i jak wyglądam w ogóle w kombinezonie? Musicie też mi napisać w, w komentarzach przed i po. Dobra, dziewczyny, pa!